Dla tysięcy ludzi w stolicy Madagaskaru wysypiska śmieci są jedynym dostępnym miejscem pracy. Nie stać ich na podstawowe narzędzia pracy, by mogli robić cokolwiek innego. Na ulicy spotykamy rodzinę, mężczyznę, kobietę i kilkoro dzieci. Mówią, czasem nie zarabiamy nic, bo nie mamy wózka do transportu. Wszystko nosimy na barkach. Gdybyśmy mieli wózek, to naprawdę bardzo pomogłoby nam to w pracy. Kawałek dalej stoi kobieta wraz z mężem i jego siostrą. Ich problem jest zawsze ten sam. Mówią, nie mamy własnego wózka. Z ośmiu złotych, które zarobimy, aż pięć złotych idzie na wynajem. Pracujemy tu codziennie od rana do wieczora. Mieszkamy daleko, przychodzimy pieszo. Trzeba pracować, żeby móc jeść. Kobiety, mężczyźni, dzieci, wszyscy tutaj pracują. Takie jest życie. Aby wydobyć z wysypisk setki osób, musimy ich wyposażyć w narzędzia pracy. Jeden wózek transportowy to praca dla dwóch osób, a chcemy ufundować sto takich wózków. Dla kobiet przygotujemy kursy szycia i maszyny krawieckie na własność. Prosimy, przekaż swoje półtora procenta podatku i daj setkom ludzi godną pracę.